Śnieżył sobie całe, zbierał mi, wiesz. Zobacz, przy tym jak mu się jedzie. I to bez kółek na dole.
Jeszcze śnieg zbieram.
Odwrotnie zrobiliśmy. Bo ja już przyniosłam dwa patyki, żebyś mu przykręcił, żeby była rączka na kółkach, rozumiesz?
Jak to się fajnie ślizga.
No.
Babcia to jest pomysłowa, nie?
Wojtek, chodź na chwilę.
A Wojtek zdolny.
Chodź Wojtek, dojdź tutaj do nas.
Już tylko zawrócę.
Zobacz, jak fajnie.
No już teraz pięknie jeździ.
Nawet, a jeszcze pokaż tacie, jak robisz obroty.
Naprawdę?
No ja.
No dobra, chwilę, chwilę, zawracam.
Jak mu się uda. Zobacz. Ale on przy okazji te nogi dobrze ćwiczy, wiesz.
No bardzo dobrze, no właśnie na boki.
No, na boki.
I się odpycha, no.
No zobacz.
Ole się rozpędził.
Bo on chciał się obrót zrobić.
Sio!
Patrz, <laughs> widziałeś nawet obrót.
<laughs> Ekstra!
Zobacz.
O, ale cioci Uli wyślę chyba.
No. Zobacz. <laughs> I naokoło, i zakręty. I o, kałużujemy, zobacz.
Jadę za tobą. Jadę za tobą.
Nie dogonisz mnie.
No właśnie. I obrót.
Ja od razu śnieg zabieram, wiesz?